No witam, witam. Dziś między innymi progi, od których zęby nie bolą. Jedziemy. Zaczniemy sobie od Bad Omens, których jakimś fanem może nie jestem, no ale trochę bardzo niekiepskich rzeczy zdarza im się wypuścić, a ponieważ ostatnio wrzucili nowy album, to łapcie tu taką bardzo udaną kolaborację z Poppy.
Violence against nature. Violence. Something that hates you. In your algorithm, learning all your mannerisms, I'm already level with God. A million ways. Violence against nature.
Już kiedyś wam mówiłem, że moja lista dopuszczalnych zespołów progowych jest mocno limitowana i nasz dzisiejszy gość się szczęśliwie na tej liście od dawna mieści. Mowa tu o zasłużonym szwedzkim hordzie Evergrey. Może na najnowszym albumie nie ma aż tak miażdżących hitów, jak to bywało onegdaj, ale nadal jest to dawka bardzo jakościowej nutki. Łapcie urywki dwóch singli, w tym drugim gościnnie córka pana piosenkarza, a także chłop z Katatonii.
It's like echoes all inside your unspoken words. You spoke without phases, and I still hope to be heard. See how you see this. See it from the heart is making me. I can't help to feel like I'm all alone. I don't wanna give these scars a life of their own. If you run when the sun is low, I'm going nowhere. There is no hope here. Have you ever felt deserted? Like your inside's always hurting? Will this never leave me? Rejection inserted. Forever inflicted. If you run when the sun is low, I'm going nowhere.
Skoro już tak zawiało progowością, to mam też dla Was bardzo ciekawy ensemble z Australii pod nazwą Illyria. Tu progowość miesza się z postblackiem i lekką korowością. Bardzo ciekawe granie, na początku nie mogłem się przekonać, ale teraz już propsuję. Mam też dla Was cypryjski Blynd, czyli trochę melodeath, trochę thrashu. Najnowsza płyta bardzo solidna i przyjemna, mimo że większość numerów brzmi dość podobnie, ale w tym gatunku to niekoniecznie jest wada. Aha, i niech Was ten singiel nie zmyli, bo na najnowszym albumie to jedyny numer, w którym zaznacie śpiewanka. No ale co poradzę, że innych klipów nie wypuścili.
I jeszcze kącik śmierćkorowy, czyli lekka kopia Lorna Shore pod nazwą Immortal Disfigurement, w którym to ryja drze typ z Lorna Shore wywalony. Ot ciekawostka. No i polecam waszej uwadze wokal na Predatora. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.